Cześć, z tej strony Mila, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich kucykowych rysunków. Dzisiaj znowu będę rysować, ostatnio rysowaliśmy Fluttershy, a tym razem chciałabym narysować Pinkie Pie. Tak na początku te dwa kucyki, które najbardziej lubię, czyli Pinkie Pie i Fluttershy. No dobra, zaczynajmy. Jak widzicie, rysuję długopisem, ponieważ w ostatnim odcinku ja rysowałam, no wiecie, ołówkiem. Ale postanowiłam, że dzisiaj może narysuję długopisem, mi to trochę łatwiej. Dobra. Wiecie, Pinkie Pie ma takie płaty te włosy. Trochę jest trudno mi je narysować, bo ponieważ używam takiego dosyć twardego długopisa, ale to nic. Dobra. Zdecydowanie lepiej mi się rysuje ołówkiem. Na pewno kolejny odcinek będzie rysowany. W kolejnym odcinku będę rysować ołówkiem. Dobra. To jest ogon. Rysuję to z pamięci. Dlatego może mi wyjść ten kucyk dosyć dziwnie.
Jak już skończę rysować całe Mana 6, to zrobię serię poszczególnych części kucyka, a nie od razu całego, tak jakbyście od razu wszystko umieli. Wyszło trochę wysoko, jak widzicie, trochę podwajałam linię, więc wygląda troszkę, jakby to powiedzieć, rozczochrańczo. Jest ranek, u mnie przynajmniej. Znaczy nie taki ranek, ranek, tylko takie już trochę południe, przed południem. Tam jest fajne światło dzienne, bo ostatnio jak był mój pierwszy taki rysunek, odcinek z moimi rysunkami, to ten drugi odcinek w całej mojej serii, no to on był rysowany wieczorem, było trochę słabo, dlatego musiałam zaświecić sobie lampkę. Ale to już wszystko w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, pisania komentarzy, opinie, co mogę poprawić, co nie i tak dalej, i tak dalej. No to trzymajcie się, no i cześć.